Powiedz mi, ile kosztuje zorganizowanie konwentu i ile można na tym zarobić?
Zorganizowanie konwentu kosztuje...
Cześć kochani, ja jestem Przemek, a ze mną dzisiaj jest Maciej.
Cześć.
Cześć, witam. Słuchajcie, Maciej jest właścicielem studia Craft w Szczecinie, w którym aktualnie jesteśmy i prócz tego jest organizatorem szczecińskiego konwentu tatuażu. Tatuaży. Powiedz mi tak, czemu konwent tatuaży, a nie jakiś festiwal disco polo na przykład?
To ciężko <laughs> powiedzieć, ale no, wybór na tatuaże nie padł przypadkowo. Miałem już studio, jak gdyby była to rzecz, którą się zajmowałem w sposób naturalny, więc tatuaże są mi bliższe niż muzyka disco polo.
Mhm. A, czyli bardziej w tą stronę. Dobra, w tym roku jest czwarta edycja, tak?
Dokładnie czwarta edycja.
Czwarta edycja. Powiedz, ile osób w ogóle pracuje na ten wasz sukces? Jak to wygląda w ogóle od zaplecza? Ile osób, najpierw ile osób pracuje nad tym?
Konwent organizuje stowarzyszenie, Szczecińskie Stowarzyszenie Artystów Tatuażu.
Mhm.
Przez cały rok, na dzień dzisiejszy, przy tej czwartej edycji, pracują trzy osoby. Oczywiście w czasie trwania samego wydarzenia tych osób jest kilkanaście. Ale przez 10 miesięcy przygotowań do konwentu, do tych 2 dni, kiedy wydarzenie ma miejsce, pracują trzy osoby.
I to już 10 miesięcy wcześniej przed konwentem już się zaczyna.
Dokładnie tak. Zaczynamy jak się kończy jedna edycja, miesiąc zajmuje nam uporządkowanie wszystkich spraw, rozliczenie, później dajemy sobie miesiąc wolnego, a następnie siadamy do kolejnej edycji.
Mhm. Mhm. A jakbyś miał powiedzieć, te trzy osoby, kto się czym zajmuje? Konkretnie tak.
Na dzień dzisiejszy jest to tak, że ja zajmuję się partnerami, czyli sponsorami, firmami, które pomagają nam w organizacji tego.
Mhm.
Monika zajmuje się wystawcami, czyli pomaga się studiom zarejestrować, przeprowadza ich przez całą procedurę, jest z nimi w stałym kontakcie, to ona zaprasza studia i tatuatorów na naszą imprezę. I jest Karola, która zajmuje się sprawami formalnymi, mediami, przygotowaniem wszystkich dokumentów potrzebnych do konwentu. Tak to wygląda mniej więcej na dzień dzisiejszy.
Mhm. A powiedz, w tamtym roku, jakbyś miał ocenić konwent ten, który był ostatni, jakbyś go ocenił?
Pod względem
W skali od ilu do ilu?
W skali od 1 do 10 niech będzie.
6.
6. Dlaczego 6, a nie 10? Czego brakowało? O tak o.
Ciężko jest powiedzieć, czego brakowało. To ta ocena jest subiektywna, a wynika z tego, że my nigdy do końca nie jesteśmy zadowoleni z tego, co już zrobiliśmy. Zawsze widzimy rzeczy, które można poprawić, które można zrobić lepiej, co można zmienić, co dodać, co wyrzucić. Jak gdyby za każdym razem już po imprezie siadamy i zastanawiamy się, jakie zmiany nam są potrzebne do tego, żeby ta impreza była jeszcze lepsza.
Mhm. Znaczy to fajnie, no bo tak chcecie to robić jak najlepiej z roku na rok, żeby właśnie widzicie te w cudzysłowie błędy i chcecie robić jak najlepiej, żeby z roku na rok było lepiej, tak?
Takie jest założenie. Jeśli my uznamy, że nie ma już co poprawiać, to chyba przestanie to dla nas być wyzwaniem i
Mhm. No w sumie tak, no to zawsze trzeba się udoskonalać, tak?
chyba tak.
Dobrze to powiedziałem, no.
<laughs>
Dobra, to słuchaj, a jak wyobrażasz sobie taki idealny konwent? Jak ci się marzy taki, nie wiem, ile byś widział osób, jakie atrakcje, coś takiego?
Nie wyobrażam sobie idealnego konwentu. Z tej prostej przyczyny, że ten świat tatuaży, a jednym z jego elementów są też konwenty tatuażu, zmienia się bardzo dynamicznie.
Mhm.
I to, co na tej edycji wyda nam się, że jest już super dopracowane, może okazać się, że za rok czy dwa będzie niewystarczające do tego, żeby uznać, że nie trzeba już przy tym elemencie pracować.
Mhm. Czyli albo ludziom przestanie się podobać, albo coś po prostu wyjdzie z mody jakby.
Na przykład.
Coś takiego. Dobrze, słuchaj. Chcę zorganizować sobie konwent.
Mhm.
Od czego mam zacząć?
Strasznie ciężkie pytanie.
Domyślam.
Wydaje mi się, że przede wszystkim trzeba zacząć od doboru ludzi. W takim sensie, że musisz dobrać sobie ludzi, którzy będą robili to z tobą, bo sam nie jesteś w stanie tego zrobić.
Mhm.
Jest tyle rzeczy, tyle elementów, które trzeba poskładać w tej układance, żeby to dobrze wyszło, że musi przy tym pracować sztab ludzi. Czyli zespół, który to z tobą robi, jest podstawą. Moim zdaniem jest jednym z najważniejszych elementów tej całej układanki.
Czyli po prostu ludzie.
Tak.
Dobra. Mam te osoby, znalazłem. Co dalej?
Obiekt.
Mhm.
No bo jak już masz zespół, to musisz gdzieś to zrobić. Obiekt jest rzeczą ważną. Musisz pomyśleć o atrakcjach. Musisz pomyśleć o tym, czym zachęcisz wystawców do tego, żeby przyjechali do ciebie. Na dzień dzisiejszy w Polsce w tym roku odbyło się albo się jeszcze odbędzie około 20 imprez mniejszych, większych.
A mamy sierpień.
Tak jest. Ja mówię na przestrzeni całego roku. Odbędzie się ponad 20 z tego, co liczyłem, więc odliczając martwy sezon, grudzień, styczeń, luty, zostaje nam 9 miesięcy, co daje średnio ponad dwie imprezy na miesiąc. Więc żeby być atrakcyjnym na tym rynku, zachęcić ludzi do tego, żeby przyjechali do ciebie, musisz im zapewnić komfort pracy, musisz im zapewnić atrakcje.
No to jest dużo.
Oni muszą chcieć tutaj przyjechać.
Mhm. Dobra, a powiedz mi, jak szukacie, w jaki sposób szukacie gwiazd, tych showmenów, którzy występują na scenie?
Różnie. No, generalnie przyglądamy się innym imprezom, które odbywają się na całym świecie. Czasami portale społecznościowe podpowiadają nam, podsuwają nam jak gdyby performerów. Patrzymy, szukamy ich też sami w internecie, czy przez Facebooka, czy przez Instagram. Tych dróg poszukiwań artystów jest wiele. Po prostu cały czas trzeba być czujnym i gdzieś ich tam wyławiać, wyłapywać, zapraszać. To jest też tak, że oni praktycznie przez cały rok gdzieś podróżują po różnych imprezach, więc im wcześniej udaje nam się zabukować ich występ, tym lepiej. Staramy się to robić zawsze do końca roku poprzedzającego naszą imprezę.
A możesz zdradzić, jakie show zobaczymy w tym roku na konwencie? Coś delikatnie?
Oczywiście, coś tam mogę uchylić rąbka tajemnicy. Na pewno będą dziewczyny z zespołu Rebel Chicks z Warszawy.
Mhm.
To jest Fire Show. Będzie jeszcze kilka niespodzianek, ale o tym jeszcze za wcześnie.
Jeszcze za wcześnie. Dobra.
Niedługo wszystkie te informacje pojawią się na naszych stronach, więc i program pojawi się także całego wydarzenia. No, ale jeszcze chwilę no to zajmie.
Dobra. Możemy jechać.
Okej.
No. Przenieśliśmy się w plener z racji, że są jeszcze wakacje. Za nami fajny mural. Widzimy Banana Ink. Pozdrawiamy Przemka.
Serdecznie.
Dobra, i wracając do tematu konwentu.
W tym roku pierwszy raz wystartowaliście z czymś takim jak ambasadorzy konwentu.
Dokładnie tak.
Wytłumacz, na czym polega ta cała instytucja i w ogóle chcę podziękować, że zostałem tak wyróżniony i zostałem jednym z tych ambasadorów.
Instytucja ambasadora polega na tym, że co roku będziemy wybierać 5 osób. Przeważnie będzie to 3 tatuatorów i 2 osoby związane z branżą, ale nie będące tatuatorami.
Mhm.
Chodzi o to, że ambasadorzy są dla nas takim gronem doradczym. To z nimi radzimy się w kwestii przeprowadzenia konkursów, ułożenia kategorii, zabudowy i wszystkich rzeczy, które są związane z konwentem, a mogą im ułatwić pracę, nam organizację.
Mhm.
Na tym to polega. Co roku będzie to inna piątka, dlatego że potrzebujemy świeżych głów, nowych pomysłów i tak postanowiliśmy to organizować.
Czyli po prostu jakby nie chcecie wszystkiego sami ustalać, chcecie słyszeć głos ludu.
Dokładnie tak. Chodzi o to, że jak gdyby tatuatorzy najlepiej wiedzą, w jakich warunkach, w jaki sposób chcieliby pracować na konwencjach. Jak konwencje powinny wyglądać od ich strony. Zmieniamy ten skład ze względu na to, że jednemu tatuatorowi podoba się to, drugiemu coś zupełnie innego.
Mhm.
My zbieramy te wszystkie pomysły, zbieramy ich sugestie, wybieramy to, co jest w nich najlepsze i wprowadzamy w życie.
Mhm. Dobrze, a powiedz mi tak, ty jako organizator tutaj szczecińskiego konwentu, powiedz tak prywatnie, które konwenty w Polsce tobie się podobają?
Jest ich kilka, to znaczy każdy z nich jest inny. Są, może nie podobają, ale bardzo cenię sobie twórców
Mhm.
tych konwentów. Na pewno będzie to Radek z Krakowa i jego Tattoo Fest, jedna z najstarszych imprez w Polsce, tak naprawdę prekursor tych imprez w Polsce.
Mhm.
Na pewno Marcin z Gdańska, który nadał nową jakość konwentom. Marcin i oczywiście Michał, który z nim współpracuje.
Mhm.
Bardzo wysoko podnieśli poprzeczkę. Uważam, że Poznań organizowany przez nich w marcu jest jedną z fajniejszych imprez w Polsce.
No ja to potwierdzam, byłem w tamtym roku, byłem w tym i było mega, naprawdę.
Łódź jest fajną imprezą, kończy jak gdyby ten roczny cykl dużych, dużych imprez i gromadzi wielu wystawców, no bo każdy chce jakoś tam ten sezon konwentowy zakończyć z przytupem. Jest mnóstwo imprez, których pewnie nie wymienię, to tylko dlatego, że zapomnę, nie dlatego, że one są mało ważne. Bardzo podoba mi się Opole, bo jest taką świeżą imprezą z pomysłem niekonwencjonalną. Bardzo sobie cenię tą imprezę, też podpatruję, też patrzę, co z niej mogę zaczerpnąć na naszą imprezę. Dużo jest tych imprez, którym się właściwie przyglądamy się wszystkim, a z części z nich staramy się wyciągnąć to, co uważamy za najlepsze.
Mhm. Mhm, rozumiem. No powiedziałeś właśnie o Łodzi, to mile wspominam. Pamiętasz, jak pojechaliśmy razem?
<laughs> Pamiętam, oczywiście, że pamiętam.
Tak, i cała droga powrotna była bardzo fajna. Tak, tak coś to...
<laughs> Powtórzymy, powtórzymy.
Jeszcze się ugadamy, tak.
Powtórzymy to.
Słuchaj, konwent w tym roku. Jakbyś miał powiedzieć, dlaczego zapraszasz ludzi na ten konwent w tym roku do Szczecina? Co takiego tam znajdą?
Jeśli chodzi o artystów, jest kilka rzeczy, które na pewno będą nas wyróżniać w tym roku spośród całej listy konwentów odbywających się w Polsce.
No bo nazwaliście generalnie konwent przyjazny artystom.
Artystom. Dokładnie taki był nasz zamysł, że w tym roku bardzo mocno chcemy skupić się na udogodnieniach dla tatuatorów.
Co to znaczy? Mhm.
Jednym tych elementów jest wiele, wymienię tylko kilka. Pierwsza rzecz, chyba jako pierwsi w Polsce wprowadzamy możliwość wyboru rodzaju zabudowy.
Mhm.
Podglądaliśmy konwencję na całym świecie. Widzimy, że jest trend do stosowania niskiej zabudowy, która jak gdyby przełamuje tą barierę między tatuatorami.
To polega na tym, że te boksy są po prostu, mają niższe ścianki i przez to tatuatorzy widzą się jakby nawzajem, mogą ze sobą rozmawiać, a przez to też ludzie przechadzający się po tych alejkach jakby nie widzą tylko ściany, ale widzą też jakby następne alejki i następnych artystów.
Tak jest. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Wybór zabudowy jest dobrowolny, w sensie będziemy się pytali naszych wystawców, którą chcą zabudowę, czyli czy tą tradycyjną, wysoką, czy niską.
Mhm.
Myślę, że to jest ciekawe rozwiązanie. Nie jesteśmy pewni, czy ten nasz polski świat tatuatorski jest na to gotowy, dlatego w tym roku postanowiliśmy dać wystawcom wybór.
Tak eksperymentalnie na razie.
Dokładnie eksperymentalnie, dokładnie tak.
Mhm.
Drugą ciekawą rzeczą jest aplikacja, którą stworzyliśmy na potrzeby naszego konwentu, ale oczywiście inne konwenty też mogą z niej korzystać.
Już mam ściągniętą.
Nazywa się Convention Map. Ona bardzo ułatwia pracę właściwie wszystkim, bo nam jako organizatorom ułatwia pracę tatuatorom na imprezie, ułatwia też przebywanie na imprezie zwiedzającym. Ma mnóstwo funkcji ciekawych i jest...
Na przykład co tam jest? Co tam można znaleźć?
Jeżeli chodzi o wystawców, oprócz tego, że jest tam mapa, czyli generalnie można sobie zidentyfikować wystawcę po nazwie, po numerze boksa. Wystawcy mogą zgłaszać się do konkursów przez aplikację, wystawcy mają kontakt z infoboxem, mogą prosić o wymianę worków na śmieci, mogą poinformować nas, że skończyły się ręczniki.
Mhm.
Do tego mają też możliwość wrzucania tak zwanych wolnych wzorów.
Mhm.
Czyli jeżeli ktoś szuka klienta na dany dzień, może wrzucić tam swój projekt, podać cenę tego projektu, a wtedy ludzie odwiedzający konwencję nie muszą chodzić po wszystkich boksach, będą w stanie ten wzór sobie znaleźć miejsce na mapie konwentu, gdzie znajduje się artysta i od razu do niego się udać.
Mhm.
Poza tym jest tam też taka opcja zaznaczania elementów konwentu, które nas interesują.
Mhm.
Zaznaczamy ten element, na 15 minut przed tym wydarzeniem dostajemy informację o tym, że za 15 minut to, co nas interesuje, będzie działo się czy to na scenie głównej.
Mhm. Czyli na przykład chcę obejrzeć konkurs na przykład na mały tatuaż kolorowy, ustawiam sobie przypomnienie i 15 minut wcześniej mam przypomnienie, informuje mnie, żebym leciał pod scenę.
Dokładnie. Dokładnie tak. Dokładnie tak to wygląda.
No to jest super, bo czasami no wiadomo, na konwencie jest tyle rzeczy, tyle się dzieje, że można coś przegapić.
To prawda.
Spotykamy znajomych, gdzieś tu rozmawiamy i coś nam może umknąć. Dlatego jak najbardziej mi się to podoba.
Dodatkowo dla naszych tatuatorów mamy strefę masażu. Wiadomo, że pracując 8 czy 10 godzin w jednej pozycji, ich kręgosłupy cierpią na tym, więc postanowiliśmy trochę ulżyć im w niedoli. Nasi fizjoterapeuci przez 2 dni.
Ale to będzie taki azjatycki masaż stópkami?
Raczej nie.
Nie?
Raczej będzie to masaż prowadzony przez fizjoterapeutę, który Chyba bardziej zna się na rzeczy niż Matajka.
No, podejrzewam, że tak.
No, co do tego, oczywiście after nasz, który wydaje mi się, że jest jednym z fajniejszych afterów, przynajmniej z tych, które ja widziałem. Dużo jeszcze takich pomniejszych rzeczy, których na pewno nie zdążę wymienić, bo jest tego sporo.
Mhm. Dobrze, a w ogóle bilety kiedy można kupić? Już można kupić?
Można kupić je cały czas, są do kupienia i na naszej stronie znajduje się odnośnik do zakupu biletów i przez stronę Netto Areny, na której odbędzie się impreza, i w kasach Netto Areny można kupić w godzinach ich otwarcia, więc możliwości zakupów biletów jest wiele.
Gdzie? Aha, no to super. Słuchaj, na koniec muszę Ci zadać niewygodne pytanie. Powiedz mi, ile kosztuje zorganizowanie konwentu i ile można na tym zarobić?
Zorganizowanie konwentu kosztuje tyle, ile jesteś w stanie na niego wydać.
Aha.
Właściwie budżet konwentu jest nieograniczony.
Nie ma granicy.
Zatrzymuje go tylko i wyłącznie twoja fantazja.
Mhm.
Jeśli masz do wydania, to wszystko zależy od skali imprezy, od twoich możliwości. Jeśli masz do wydania 150 tysięcy, to je wydasz.
Mhm.
Jeśli masz do wydania 300, to też pewnie znajdziesz atrakcje, które pochłoną całą tą kwotę. Nie ma limitu pieniędzy, które można wydać na organizację takiej imprezy. Co się tyczy zysków, ciężko powiedzieć. To wszystko zależy od tego, ile wcześniej zainwestowałeś, jak pokierowałeś całymi przygotowaniami, jak pokierowałeś kampanią, ilu przyjechało wystawców, ilu ludzi odwiedziło twoją imprezę.
Mhm.
Czyli im więcej pracy włożysz przez ten okres przygotowawczy.
A tak jak to powiedziałeś wcześniej, to trwa 10 miesięcy.
Tak, to trwa 10 miesięcy. W naszym przypadku trwa 10 miesięcy.
Mhm.
Oczywiście w przypadku innych organizatorów jest to różnie, bo niektórzy organizują na przykład 4 imprezy, więc oni nie mają czasu skupić się na jednej przez 10 miesięcy.
No tak, jasne.
Muszą jak gdyby przygotować sobie to w dużo krótszym czasie, ale też mają większe doświadczenie, więc też jest im dużo łatwiej przeprowadzić taką operację.
Mhm. No dobra, super. To ja Ci dziękuję. Z mojej strony właśnie jako ambasador Szczecin Tattoo Convention wspólnie z Maciejem zapraszamy Was. Kiedy i gdzie?
5-6 października, Szczecin, Netto Arena.
Serdecznie Was pozdrawiamy. Ja tam na pewno będę. Widzimy się w październiku w Szczecinie. Cześć.
Zapraszamy serdecznie, pozdrawiamy.